Bo tego słowa używacie nader często.
Mhm.
Jakbym prosił w 5 zdaniach, co to są heurystyki, żeby wszyscy nasi widzowie wiedzieli, żebyśmy byli on the same page.
O, bardzo dobre pytanie,
5 zdań, dobra.
Do czata GPT trzeba też tak mówić, zmieść się w 5 zdaniach.
Okej.
bo tu jest sporo nieporozumień. Ktoś sobie nie doczytał definicji ze słownika języka polskiego i jemu się wydawało, że to jest coś i później mówi, że to jest coś innego i ludzie się gubią po prostu w tym. To fakt, to jest ważne.
Mhm. Heurystyka jest rodzajem algorytmu, uwaga, tak. Jest to, mogę być algorytm heurystyczny, albo algorytm chyba przeciwieństwem będzie dokładny, tak to chyba ładnie się nazywa, nie jestem pewny. Ale jeden jest z nich deterministyczny, drugi jest niedeterministyczny. I ten heurystyczny algorytm da mi jakieś rozwiązania, które nie zawsze są poprawne, ale często będą wystarczające. Można powiedzieć optymalne. Dlaczego stosuję taki algorytm? Bo nie ma algorytmu dokładnego, który da mi wynik w skończonym czasie. Czyli jeżeli jest, no to da mi ten wynik, ale potrwa to bardzo, bardzo długo. Na przykład problemy NP zupełne, jak pamiętacie ze szkoły, to się rozwiązuje właśnie algorytmem heurystycznym. I teraz przykład, kiedy my najczęściej stosujemy heurystyki, to jest właśnie do szukania autonomicznych modeli. Mamy ich kilka, nakładamy na siebie te heurystyki, bo jaka byłaby alternatywa? Alternatywa byłaby taka, że gdzieś w świecie, takim abstrakcyjnym świecie, są wszystkie nasze możliwe rozwiązania pewnych wymagań biznesowych. Czyli jest jakby dziedzina problemu, jest rozwiązanie i to rozwiązanie to jest tak naprawdę taka wielowymiarowa przestrzeń, gdzie mam różne osie, to będzie n-wymiarowa przestrzeń.
Mhm.
Nie potrafię sobie tego wyobrazić i w ogóle nie wolno podobno. Matematycy się obrażają, jak ktoś chce sobie wyobrazić n-wymiarową przestrzeń, tego się nie robi.
Bo stępia intelekt.
Tak, to więc tego sobie nie wyobrażajcie też. Ja sobie tego też nie wyobrażam, potrafię do 3 wymiarów, ale generalnie jest tam n, bo są i wymagania biznesowe, i drivery, i zespoły, i jakieś różne atrybuty jakościowe, tam jest pasa różnych rzeczy i przyszłe wymagania, więc to jest ogromna przestrzeń, którą muszę teraz jakoś przeszukać. No i gdybym miał czas, to bym wziął każdy z tych punktów, gdyby ktoś mi je wypisał, i po kolei sprawdził, czy taki system mi się sprawdza do tych wymagań. Oczywiście tego zrobić nie mogę.
Dokonałbym takiej chamskiej, brutalnej symulacji.
Brute force'em. Tak, brute force'em na przykład.
Mhm.
No. Ale nie zrobię tego, bo nie mam czasu, więc muszę użyć skrótu myślowego, który jest rodzajem kompromisu. Tak? W psychologii też to słowo zresztą występuje, przez to się rodzą jakieś błędy poznawcze. Ale i też dzięki temu rodzą się super skróty myślowe, które mi pomagają i nie zużywają energii. I my heurystyk używamy właśnie, żeby dojść do jakiegoś optymalnego zbioru wymagań, sorry, zbioru rozwiązań, spośród których będziemy mogli testować już konkretne wymagania w tej n-wymiarowej przestrzeni, 5, 10 takich różnych rozwiązań i Wybrać coś, co jest wystarczająco dobre.
Mhm. Mhm.
I oczywiście być, albo nawet na pewno, gdzieś w tej przestrzeni jest dużo lepsze rozwiązanie.
Mhm.
Na bank. Tylko że my nie mamy stworzyć idealnego rozwiązania, mi się przynajmniej nigdy nie udało, tak mi się wydaje, tylko wystarczająco dobre.
Mam ograniczenie czasu, pieniędzy, no.
Tak, czyli godzę się na to, że to nie jest poprawny wynik czasem. W matematyce to jest prostsze, jak mam wynik, mogę powiedzieć, dobra, to nie jest poprawne.
Mhm.
Nie? W naszej branży, jak na przykład tworzę system, który ma przejść przez fazę modularyzacji, to nie jest takie łatwe, bo ja nie wiem, czy ten pomysł, który stworzyłem, jest poprawny, czy nie. Potrzebowałbym masę czasu, albo potrzebowałabym masę czasu przyszłych wymagań i za 3-4 miesiące albo lata sprawdzi mi się to lub nie.
Mhm.
Mhm.
Więc to jest bardzo, bardzo trudne. Stąd te, a nie inne algorytmy, które pozwalają mi zbliżyć się do tego wyniku. Nie?
To ja bym jeszcze dorzucił
Ilu? Znaczy to jest tak, żebyśmy jeszcze
Było 5 zdań?
dopytam. Było więcej zdań, czat GPT lepiej słucha się takich poleceń. Ile jest takich heurystyk?
Każdy ma to nie jest sformalizowana wiedza. My mamy chyba 6 albo 7.
Czyli jakieś tam zdefiniowane macie swoje, których staracie się używać i tam
tych takich.
I używajmy słowa swoje.
czasem...
Wiadomo, że one pochodzą też z różnych miejsc. Być może nazwy są czasem nasze, ale tak naprawdę one się sprowadzają do różnych pryncypiów takich architektonicznych. No.
Powiedziałeś 6, tak, bo chodziło mi o to, czy tego jest 5, 10 czy 500, co nie?
To może ci odpowiem. W szkoleniu musieliśmy dwa poziomy tych heurystyk. Jeżeli zbieramy informacje na poziomie biznesowym różnymi technikami, na przykład trzema poziomami stormingu, to jest jeden ze sposobów zebrania informacji, to mamy teraz takie gruboziarniste, wysokopoziomowe heurystyki, których jest około 7, jak pamiętam, które zawężają nam miejsca, w których nakładamy te precyzyjne.
Mhm.
Te precyzyjne moglibyśmy sobie być może nazwać symulacją, według jakiejś tam definicji. I one mówią, ej, zamiast przeszukiwać, tak jak Kuba powiedział, te miliardy kombinacji, skup się tu, tu i tu i bardzo szybko wtedy w ciągu 2-3 godzin jesteś w stanie, zadając pytanie już takie bardzo konkretne, na poziomie już konkretnych driverów architektonicznych, tam gdzie potrafimy, bo wiemy, jak działa komputer, on jest deterministyczny, tak?
Mhm.
Potrafimy sobie sprawdzić, czy to jest dobra decyzja o podziale. Przykład, może wejdźmy w przykład. Poddomeny biznesowe. Tak? To jest bardzo prosta heurystyka. Biznes może być źle podzielony na kawałki, może być źle podzielony i jak będę za nią podążał, no to się pomyliłem, tak samo jak przyjaciele z biznesu się pomyli. Możemy ją uszczegółowić, szukając sobie tak zwanych ukrytych poddomen. Tak? Niektórzy nie wierzą w ich istnienie, to dziwne, bo w książkach od archetypów są skatalogowane, po prostu są, come on. I mamy techniki zadawania pytań, żeby się upewnić, czy nie ma tych ukrytych poddomen. No i dobrze, już mam pewne bardzo gruboziarniste cięcia. Tak? Później nakładamy sobie technikę głównych pytań. Dlaczego to?
Poza moment będę robił architekturę, gdzie chcę mieć zasadę pojedynczego źródła prawdy. To jest bardzo ścisła inżynieryjna heurystyka.
Klasyka wręcz już.
Właściwie można powiedzieć, czy symulacja, tak? Jakie masz pytania biznesowe i chcesz, żeby trafiały w jeden modulik, w jeden mikroserwisik, tak? Jeżeli używamy mikroserwisów. Później nakładamy sobie symulację alternatywnych wejść, wyjść z procesu. Patrzymy sobie, czy ten proces mógłby się rozszczepić. A może mi powie, nie, nie, ja nie chcę go rozszczepiać, daj mi spokój, zostawiam. Wyobraźcie sobie te heurystyki, że nakładamy je na siebie. Pierwsza daje mi 5 opcji, druga daje mi 4 opcje, z czego dwie się nakładają. Ok, czy już mam 2 punkty podejrzane.
Z tej przestrzeni ogromnej.
Nakładam z tej ogromnej, tak. Nakładam trzecią heurystykę, która mi z tych dwóch wybiera jeden. Bingo! 3 heurystyki, zajęło mi to 15 minut.
Mhm.
Bingo, mam tutaj cięcie jednoznaczne, jednoznaczne i szybciej, taniej.
Mhm. Podpowiem, że Alan Turing pisał o heurystykach, algorytmach heurystycznych. Jest to raczej dosyć często spotykana technika. To nie jest tak, to nie jest coś, co my sobie pracowaliśmy, tak?
Mhm. Mhm.
To jest technika z nauki, jejku, jak jest po polsku computer science, sorry.
Tak, tak.
Informatyka.
O tak, bo dziękuję. Nauki informatyczne, o.
Tak, po prostu chodzi o to, że symulowanie jest bardzo kosztowne.
Nauk informatycznych.
Możemy sobie robić, to jest bardzo kosztowne. I wiecie, bo symulowanie jest metodą inżynierską i to jest bardzo ważne. Ja nie jestem inżynierem z wykształcenia, ale znam inżynierów i oni mówią, że oni byli uczeni na politechnikach tego, że
Potwierdzam.
możesz sobie jako inżynier mieć taką bibliotekę, to działa wtedy w takim kontekście, ale nie ma metody inżynierskiej na szukanie tych właśnie kontekstów.
Mhm. Tak.
Jak już znajdziesz kontekst, to wtedy masz narzędzia. A co robi nasz mózg? To jest tak naprawdę sieć neuronowa, tak? Sieć neuronową możesz wytrenować i część ludzi być może wierzy w taki redukcjonizm, że jestem w stanie sobie rzeczywistość sprowadzić do wzorku matematycznego, do algebry liniowej.
Mhm.
Nie, nie jesteś. Nie jesteś w stanie.
To w fizyce kiedyś w to wierzyli, a potem odkryli fizykę kwantową.
Po prostu wiele rzeczy się równolegle naraz. Więc to, co robi nasza sieć neuronowa, to ona się uczy, widzi bardzo wiele takich przykładów i już zaczyna wtedy sobie heurystycznie iść w którąś tam stronę. I to, co chcieliśmy zrobić, to właśnie przekazać wam te wglądy. One są, no może powiesz o ideogramie, bo już się nagadałem.
Mhm. Dodam jedną rzecz, że to nie jest tak, że z dużą pewnością, inaczej, że z pewnością trafimy po tych naszych heurystykach w idealne rozwiązanie, czy nawet poprawne. Nie. Nie ściemniamy, że tak jest, bo tak po prostu nie jest. Ale maksymalizujemy prawdopodobieństwa trafienia w obszar, który jest w miarę optymalny.
Tak.
Bo też trzeba, warto zaznaczyć jedną rzecz. My mówimy bardzo często tak, my jako branża, tak bardzo mocno teoretycznie. No, trzeba podzielić ten system i spędzić na tym jakiś czas, bo trzeba znaleźć granice i tak dalej, i później wystartować projekt. Czasem jest zupełnie inaczej. To nie jest prawda zawsze, tak? Jest kontekst taki, że mam na przykład 30 ludzi, którzy czeka na robotę.
Mhm.
Nie? 30 osób na ławce rezerwowych, przychodzi projekt. Więc ja będę teraz 4 tygodnie prowadził jakieś badania, które pozwolą mi wystartować. Czasem się nikt na to nie zgodzi. Ja muszę mieć naprawdę szybki strzał, wystarczająco dobry, albo nawet semi-dobry,
Mhm. Suboptymalny.
tak, który, dziękuję, który pozwoli mi po 2, 3 dniach uruchomić pracę tych ludzi, bo ja za nich po prostu, mówiąc fizycznie, płacę pieniądz i nie chcę tego robić. Znaczy chcę to robić, ale chcę, żeby za ten pieniądz coś się działo, niż granie w Counter-Strike'a. Okay?
Mhm.
Inny przykład, o którym rozmawialiśmy, zanim powiem o tym ideogramie, zresztą dzisiaj rozmawialiśmy. Przykład do tego, o czym mówił Sławek, że ja mam praktykę inżynieryjną, ale nie wiem, w jakich kontekstach stosować którą z nich.
Mhm.
W szkole, pamiętacie, prawdopodobnie równania logarytmiczne, niektórzy w szkole jeszcze studia, całki albo na studiach, różne były wzory do rozwiązywania różnych typów problemów, tak?
Mhm.
Miałem jakąś technikę do takich równań, jakąś technikę do innych równań, ale nie do końca wiedziałem, którą z nich zastosować. Było 5, 6, 7, wymyślam teraz, sposobów jakby takich sztuczek, można powiedzieć, żeby sobie pomóc z jakimś równaniem, rozłożyć je na mniejsze równania. I to może być przy wielomianach, przy logarytmach, przy wszystkim. Prawdopodobnie tak było, nie? No ale teraz, jeżeli pamiętacie, przypomnijcie sobie, jak działał ten mózg nasz na kolokwium czy na sprawdzianie. Dostajesz pierwsze zadanie. No i patrzysz po kolei, świadomie lub nie, która z tych technik ci pasuje lub nie. I próbujesz pierwszą techniką, próbujesz drugą, trzecią, czwartą, aż dochodzisz do jakiegoś miejsca, w którym wynik jest bardziej sensowny lub nie.
Mhm.
Bo masz później jakąś technikę walidacyjną. Tak samo my robimy.
Ale z czasem już nie robisz tego brute force'em.
Dokładnie tak samo. Tak, tak. Z czasem jest jeszcze taka sytuacja, w której moja intuicja, czyli sieć neuronowa, o której wspomniał Sławek, wyuczyła się, że to jest takie równanie, do którego powinienem uderzyć raczej takim sposobem. Nie?
Mhm.
Czyli mam jakiś rodzaj intuicji, można powiedzieć, czyli nic innego jak nieuświadomioną jeszcze wiedzę, bo tym jest intuicja. I teraz jasnym jest to, że ta intuicja sprzyja ludziom, którzy są zajęci, że tak powiem ładnie, czyli pałają się tym, żeby rozwiązywać tego typu problemy, w ten sposób budują sobie tę intuicję i ktoś powie, no ale ja to nie mogę tak skakać po projektach, tak wracając już z tej analogii całkowej do faktycznych projektów. No nie mogę, bo jestem w jednym projekcie. Okej, no rozumiemy. Nie chodzi o to, żeby teraz zmieniać robotę co pół roku albo co 2 miesiące, żeby się eksponować na inne problemy i budować swoją intuicję.
Mało tego, to nie zadziała, bo nie zobaczysz konsekwencji swoich decyzji po latach.
Efektów, tak.
To skakanie nie uczy.
Tak, tak. Ale mogę na przykład się uczyć z różnych źródeł albo samemu starać się modelować coś, co widzę w świecie rzeczywistym i oglądać na przykład, czy to, co modeluję, faktycznie gdzieś ma szansę w tych technologiach, które ja używam, pod spodem być. Nie? Albo dyskutować po prostu z ludźmi z innej pracy, z innych projektów. No, to jest jeden ze sposobów.
Mhm.
My się tak od siebie nawzajem bardzo wiele różnych rzeczy nauczyliśmy. Tak naprawdę przecież nie byliśmy w tych samych projektach, chyba nigdy.
Mhm. Mhm.
A znamy je dogłębnie, bo sobie o nich opowiadamy.
Mhm.